I na liście z boku też mam napisane pięćdziesiąt pięć. Randomy profesjonalne w profesjonalnych. Kurwa, co za tytuł.
Może ten tytuł to, to, może ten tytuł to sprawił. Bo wczoraj też miałem taki tytuł głupi. Kurwa. Sporty gramy coś.
Profesjonalne rankedy.
Wczoraj miałem e-sportowe klanówki, <laughs> e-sporty, profesjonalni gracze, coś.
Random. No.
Palnąłem se, spalnąłem se dwa drineczki łyskacza i zarabiałem humor.
Strollowałeś wszystkich graczy WoWsa.
I internety, tak jest.
I tych, co na dwór wychodzą, i tych, co na pole. Norma. To ty zatrąbiłeś? Nie.
Nie. I tych, co obejrzeli, i tych, co oglądnęli też.
Kurwa. Ten dźwięk tutaj, jak naciśniesz klakson i się kończy, pierdolę, to tak źle mi się kojarzy. Ale z paradą gejów właśnie.
Mhm.
Taki Elton John, taki już dupa swoje przyjęła, nie? Bo to już <laughs> Star, starszy pan.
No tak, no tak.
Mm, mm, mm. A, taka sytuacja. Na tę stronę. O, Jarsfield. Jarsfield. To mi się z takim Jarlem kojarzy ten nazwa tego okrętu. Jarsfield. Czy Jarsfield, nie wiem jak.
No Jarsfeld na pewno, nie.
Na pewno, no.
Także raczej Jarsfeld.
Nie, nie angielska nazwa, nie. Jarsweld to by było po angielsku. Dokładnie.
Nie, bo V tam jest, nie?
V nie było? A.
V.
To nieważne. Jarsweld to tak brzmi, kurwa, od razu mu pancerza na dziobie dodaje na dwadzieścia siedem.
Jar Jarsfeld?
Chyba, że...
Jar czyli słoik, tak?
Tak, chyba, że masz... <laughs> Chyba, że masz szesnaście. No to na dziewiętnaście.
Jak to jest Just Jarsweld, to bez sensu. Brzmi miętko strasznie.
Mhm.
Tonę.
Nie, to nie.
O! Nie toniesz. No, ale czekaj, Iwami. Dobra, nie chcę strzelać bezcelny. Kurwa, ty też nie chcesz strzelać bezcelny. Ale z dwojga złego to już lepiej się ty zaśmiej. O, i teraz niech strzeli do ciebie. Nie kręć, kurwa, do mnie!
No kręcę, kurwa, muszę kręcić!
On nie strzela? Tyś zabił wodę za nim.
A ja nie, a ja nie trafiam, no.
On chyba za... O kurwa, świecę się. I, i, i do mnie strzeli pewnie, ale na szczęście cię dziabnę i wyblutuję. <laughs> Profesjonalny dywizjon, mówisz w tytule.
No je.
Kto cię uczył prowadzić okręty? Stevie Wonder?
Mój stary, ale mój stary nie ma prawka.
No. To wtedy mama prowadziła, rozumiem, tak?
Daję.
E, tu Iwa, e, te Iwami. No Iwami, dobrze. Iwami tu.
Samobójca.
Ale ty on nie strzela, nie? On tylko kurwa widać
No, nacisnął W i płynie.
i obserwuje, bo te działa się kręcą.
No strzelił, strzelił, strzelił! Widziałem pociski lecące od niego.
Co ty mówisz? To misklik na pewno. Zaraz będzie przepraszam.
Poszło, widziałeś? W ciebie chyba.
Widziałem. Sekundarka to wiem, że mu się odpaliła.
Nie, w tonę. Nie, wydawało mi się, że widziałem. I co, i nagle przestała strzelać? No strzela! Nie, a to, to faktycznie sekundarka to, to może jest.
Sekundarka! Jebany. Z klanu Gumi. To musi być co najmniej zastępca dowódcy, nie? Ja to wiem. Alkoholi. Alzacja ich R N G siedem. Chłop, chłop w Alzacji omija R N G nawet, nie? Tak tam płynie, że... No i co? Dlaczego jak my dziś popłyniemy gdzieś, to tam kurwa nikogo nie ma, jeżeli chodzi o wroga, albo się wypierdolą?
San Diego jest.
No, za górą.
Za górą, tak jest.
No.
I on bez widoków na cokolwiek jest, nie? Jakby to nie przeszkadza.
Ej, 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 przed chwilą do czegoś strzelił.
No ja do Jarsfielda. I Jarsfield dostał cytkę.
Nice. Ty to mówisz prawie, prawie tak jak się chyba, chyba, tak jak się chyba powinno, nie?
Ty...
Jarsfield.
Jarsfield, no.
Jarsfield!
Tak jak się chyba powinno.
Aha, my przegrywamy.
A Jarsfield jak dostanie cytkę, to go znika, widzę, pięćdziesiąt procent, kurwa, nie?
Okej.
Z trzysta osiemdziesiąt. I takie bydle. A Alzacja nawróciła, ty, odbił się od tej góry i już płynie w drugą stronę, nie wiem, czy widzi. Manuel M M Sniper, a snajper, no to on nie może blisko podpłynąć.
No jak masz snajper w niku, to zobowiązuje dokładnie.
To zobowiązuje, kurwa.
Kurwa, nic nie mogę trafić, nie?
Ja to się dopytam, czy on wie, że go widać. Snajper to raczej się stara być niewidzialny. <laughs> Manuel Sniper. I jeszcze se wziął Alzację, nie? Znaczy Francuz i snajpienie. No może tak.
No a jak? Chłopie, dużo dział, dział ma.
Z rozrzutem trzysta.
Dużo dział ma.
Jest czym nie trafiać.
On trafia jednym pociskiem.
I już jest zadowolniony.
Wszystkich. Ale
Ale to dość, że to jest snajper, to jeszcze jest w klanie R N G, to tak kurwa.
R N G siedem.
Po, po co snajpić, jak wiesz, że to R N G wszystko robi tylko, nie? Jakby sobie napisał rozrzutnik gnoju w niku i do tego był w tym klanie, to tak, rozumiem. I nie mów mi, że jestem za okrutny.
Łódka podwodna jest blisko mnie.
<clears throat> Ile już wysnajpiłeś? Ja mam dwie dychy, to nie wiem, czy,
Jest gdzieś tu. Ja mam dwadzieścia siedem.
czy nie kończyć. Strzelanie w tej grze. Coś mi się wydaje, że to może być z piętnaście koła więcej niż ma ich snajper.
O. Zobaczymy, jak ja. A to on snajpi skarbu.
I, i, i jebany mnie storpił. Aha, bo on nie mnie torpił, a mnie nie było widać, nie? On ciebie torpił chyba.
Kto?
Nie wiem, no tak se strzelam. Nie, ty nie jesteś. Fredicha chyba torpił. Łódź podwodna.
Za tobą płynie co najmniej dwóch, nie?
Bo ja dzisiaj jestem mama gęś.
Tak. Natomiast ja jestem ciekaw, gdzie nasz Cleveland teraz płynie, bo jaką on musi mieć minimapę.
On ucieka, on żyje. Wybacz mu.
Tak? A dobra, ma sześć i pół. No to dobrze płynie.
No i jego goniła łódź podwodna, Tonę, Agir i coś jeszcze.
Nie, nie, jak tam wlezie, to będzie mógł sobie spamić za darmo.
Ja, jest, ja jestem zadowolony, że on żyje, tak ci powiem.
Tak, on też. On też. Tu idziemy, że tak powiem, łeb w łeb. Ja to się odkręcę do tego tonę. Chłop jest tak, kurwa, burtą. Tone jest szybkie, nie? Przynajmniej wygląda, jakby zapierdalał. No i zabili go. Idę w kanwasa w takim razie. Tu przynajmniej wiemy, że nie jest szybki. O kurwa. Łódź podwodną mam na twarzy. Czy to jest dobrze?
Nie wiem, nie jestem pewien.
Dostała. Nalotem machę.
Ode mnie też.
Bardzo dobrze. Torpija y, Tribo. Ona chyba mnie zramuje, myślę.
Łódź podwodna?
No.
Okej. Brzmi jak plan.
Możesz, kurwa, kersarza mam na burcie.
Snajpera jeszcze masz też.
Nie jest, nie jest to komfortowa sytuacja. Kersarz mi zniknął, a jest burtą też. No, pokaż się, że się.
Kurwa. Idę stąd. Kersarz strzelił. Ale też się skontował, no. Takie granie, jak się ludzie kątują.
Kurwa, czy, czy, ATAGO mi zepsuli i chuj.
Ty!
Zepsuli mi ATAGO, nie?
Subi! Zepsuli?
Nie podpala.
No i ten sub zramował, tylko że nie mnie.
Aha.
A ja tu mam Kanzazy. O kurwa, kręć Marku. Nie wiem, czy wiesz, że to jest dziewiątka. Nie, to jest ósemka. Okej.
To jest ósemka, Minnesota to jest dziewiątka.
No, no. Idę na niego. Gram w grę. Spierdalaj żeż z tym, kurwa!
To się stało się.
Kersarz jest pojebany i strzela do mnie. Ma lotnie, niech się pierdoli. Nie gra jak normalny kersarz. Stoi za górą i naloty robi, nie? To nie. Strzela do mnie.
Skandal, nie?
Kto to widział?
Kto to widział dokładnie, kurwa?
Fucking Team.
Cicho, ponarzekałem trochę i teraz nagle podpala.
Jest problem, bo ten gaj mnie chce na Kansasie zramować, kurwa, nie?
A chce ciebie zramować i do mnie strzelić?
Hmm. Z jego prędkością. Dobra, on teraz to pogub- pogubiony jest cały. Najlepiej, że z bliska sekundarka nie trafia tak, żeby go zajebać, bo jest za, wiem, bo jest za celna i wiesz, co się dzieje, nie?
Pomogłem. Pomogłem. Bo tam w pas pancerny celuje czy coś tam.
No, dokładnie, bo ona strzela w poziomą i pionową oś okrętu. Wargaming poziomą oś zaznaczył pod pokładem. No a pasu pancernego czy nawet burtem nie penetrujesz.
Zawsze może podpalić.
Może podpalić, no ale byłeś pierwszy. I ich kersarz na mnie sobie damage narobił jak tralala. Lala. A ja nie wejdę w B, bo jak wejdę w B, to będę full burtą do tej waginy właśnie. Na kersarzu.
Do waginy dentaty.
O, panie kersarz! Pięknie żeś wypłynął. To w podzięce rozumie za te kurwa. Ale mi rozjebało kulki. Ja pierdolę. No ale nic, gość jest burtą, nie? Ja myślałem, że on umie grać, a, a on kurwa umie torpić. Niestety. Jeszcze kąty zaczyna łapać. Dobra, to kręcę w drugą stronę.
Oh yeah. Od dziobu to mi chyba, że z heku wyjebie.
On już na mnie patrzy chyba. Ja mam wrażenie. Nie? Spojrzał z powrotem na ciebie.
Tak, ja chyba za bardzo odkręciłem.
Przez chwilę patrzał na mnie.
Zjebałem. Ale przeżyłem. Nie przeżyłem torpa. Ale nie od niego. Tyle, że go nie podpaliłem. Kersarz w ogóle ma zajebiste działa, nie? Bo to są działa z Caroliny. Mocne.
Tak, dobre ma działa.
Celne, mocne. I niestety ten chłop o tym wiedział. No, mimo że wypłynął jak dureń burtą. To ja miałem rozrzut na pięciu kilometrach, jakbym z dwudziestu w niego prał. Nawet stówki nie zrobiłem.
Mhm. To zabawne, bo ja zrobiłem stówkę. Właśnie w tym momencie.
No i co w tym?
Nie, no właśnie o to chodzi, żeby tu mówisz, nawet stówki nie zrobiłem. Ja spojrzałem, jaki mam wynik. To!
sto? No ja mam dziewięćdziesiąt cztery, no.
No stoi osiemset.
dziewięćdziesiąt cztery trzysta, no to to jest takie... Trzeba zmienić tytuł po prostu. Teraz to ty opóźnienie widzę jedynie możesz zrobić. Jak idziecie grać klanówki. Ale dalej masz, panie, czterdzieści ponad.
Ta, ta, będzie opóźnienie.
Więc jest git. Odbierz. Odbierz. Dobra, to poszedł coś teraz zjeść. A jak dziś w ogóle w workowo? Chyba nie tak cudnie jak zwykle, nie?
Chyba nie, chyba nie tak jak zawsze.
Dużo gorzej, czyli siedemdziesiąt procent. Ostatnio tam nawet sto było, nie? Na il?
Ta, jeden dzień, jeden dzień mieliśmy, że nic nie przegraliśmy, no.
No, mimo kaleczenia. Jabera może nie było, nie ciągnął nas w dół.
On mi jeszcze dobija expa w ogóle, ej, tymi samolotami teraz, nie?
Mhm.
Niewiele ich jest, ale coś tam jest. Ale najgorsze jest to, ja nie lubię takich graczy, którzy nie pozwolą mi zrobić damage'u, ale komuś innemu pozwolą. Rozumiesz?
Mhm.
To jest mega wkurwiające. Jeszcze mnie trafi, chuj. I z zalaniem.
Kaga to jest ta, co ma tych samolotów tak najebane, że jej nigdy się nie kończą?
Tak, tak. Nie kończą mu się nigdy.
O, będzie panie rush.
Ja nie mam torped.
Tonę z tyłu, czy z przodu. Jak nie masz torped?
Popuściłem, ale się zdążyłem przeładować.
Czyś ty mu wsadził torpę za tysiąc?
Bardzo możliwe, nie wiem. Nie, nie, chyba nie.
Czy go z dział zdjąłeś?
Nie zdjąłem go z działu, nie zdążyłem, bo widzę, że nie ma trafień żadnych. Ekspercik drugi dzisiaj, zajebiście.
Widzisz? Tak się gra.
Tak się gra.
W dobrym dywizjonie tak to idzie.
Dobra, spadam. Na razie.